Roxi Węgiel nie gryzła się w język. Oto jak skomentowała ślub Viki Gabor. Dopiero Viki Gabor zdążyła potwierdzić zaręczyny, a już internet obiegły sensacyjne doniesienia o tym, jak będzie wyglądał jej romski ślub. Jedno nagranie wystarczyło, by rozpętać prawdziwą burzę, a młoda wokalistka znalazła się w samym centrum medialnego zamieszania. Gdy emocje nieco opadły, głos w sprawie zabrała Roksana Węgiel, która doskonale wie, jak bezlitosny potrafi być show biznes. Jej słowa o Viki wywołały niemałe poruszenie. Jedno nagranie rozpętało burzę. Wystarczyło jedno wideo, by wokół Viki Gabor rozpętała się prawdziwa medialna burza. Nagranie udostępnione przez dziadka wybranka wokalistki, Bogdana Trojanka, momentalnie obiegło internet i wywołało falę spekulacji. Internauci natychmiast ruszyli do komentowania, a pytania o wiek artystki i sens tak poważnych decyzji posypały się lawinowo. Sama Viki postanowiła szybko zareagować i odnieść się do medialnych doniesień. Na Instagramie potwierdziła, że jest zaręczona i nie ukrywa swojego szczęścia. Tak, zaręczyłam się i jestem bardzo szczęśliwa, napisała krótko, nie wdając się w szczegóły. Choć wydawało się, że tym wpisem artystka utnie spekulacje, było dokładnie odwrotnie. Z jej profilu zaczęły znikać kolejne posty, a ona sama wycofała się z medialnych komentarzy. Artystka postanowiła nawet usunąć z profilu na Instagramie wszystkie swoje zdjęcia. To wywołało jeszcze większe spekulacje niż dotychczas. Roxi Węgiel zabiera głos. Niedawno głos w sprawie Viki Gabor zabrała Roksana Węgiel. Artystka, która sama ma za sobą burzliwy czas po ogłoszeniu zaręczyn i ślubu, doskonale wie, jak bezlitosny potrafi być internet. Zapytana o zamieszanie wokół młodszej koleżanki nie ukrywała, że cała sytuacja budzi w niej mieszane uczucia. Nie jest to łatwe na pewno. Widać to nawet po ruchach, jakie zrobiła Viki, przyznała w rozmowie z Eską. Wielu fanów szybko połączyło jej słowa z nagłym wycofaniem się Viki z mediów społecznościowych i znikającymi postami na Instagramie.
Z jednej strony jej współczuję, bo widać, że się pogubiła, a z drugiej gratuluję jej ślubu. Mam nadzieję, że jest szczęśliwa, dodała. Jej wypowiedź momentalnie obiegła sieć i wywołała kolejną falę komentarzy. Jedni chwalili Roksanę za szczerość i empatię, inni zarzucali jej, że takie słowa tylko podsycają plotki. Internauci bez litości. Choć Viki Gabor starała się uciąć spekulacje jednym wpisem i milczeniem, to internet szybko podchwycił temat ślubu. Pod nagraniami, artykułami na portalach show biznesowych i postami momentalnie pojawiły się setki komentarzy, w których internauci otwarcie oceniali decyzję młodej wokalistki. Najczęściej powtarzającym się wątkiem był jej wiek i pytanie, czy tak młoda osoba powinna mierzyć się z tak poważnymi życiowymi wyborami pod okiem całego kraju. Dlaczego wszyscy wtrącają się w jej życie? Ma dopiero osiemnaście lat, to za wcześnie na ślub. Jeśli jest zakochana i szczęśliwa, to jej sprawa, komentowali obrońcy Viki.